Witam wszystkich w kolejnym odcinku Omen po godzinach, w którym przyjrzę się tytułowi Spintires. Słuchajcie, nie wiem, ilu z Was wie o tym tytule, ogólnie było o nim swego czasu dość głośno, bowiem z tego, co rozumiem, ma on w sposób niesamowicie rzeczywisty i niesamowicie dokładny oddawać fizykę poruszania się terenowych aut i takich ciężkich pojazdów w warunkach bardzo, bardzo takich leśnych, trudnych, na jakichś duktach, przejazdach, błotach. I dzięki uprzejmości firmy zajmującej się PR-em dla tej gry, dostałem dostęp do takiej wersji preview. Nie jest to oczywiście jeszcze wersja ostateczna, także jeśli zobaczycie jakieś błędy, problemy, glitche graficzne, to mam nadzieję, że mi wybaczycie i zrzucimy to na karb jeszcze nie do końca dopracowanej wersji gry, która swoją premierę będzie miała w czerwcu. I jeśli komuś z Was się podoba albo spodoba się ten filmik, to zachęcam do ewentualnego zainteresowania się zakupem. Link ewentualnie jeszcze też znajdziecie w opisie filmu. O co ogólnie chodzi w Spintires? Szczerze mówiąc, nie do końca wiem. Wiem, że akcja, żeby ta gra została stworzona, miała oczywiście miejsce na Kickstarterze. Tam starano się zebrać około 60 tysięcy dolarów na jej stworzenie. Udało się ten cel zrealizować. Gra powstała. Jest teraz aktualnie beta na Steamie. Oczywiście jak się ma specjalny klucz. No i ja sobie nie jeździłem wcześniej, razu uprzedzam i chcę zrobić z wami taki, powiedzmy, 10-15 minutowy, żeby nie przedłużać, pierwszy widok. Sam się będę tej gry uczył. Tak mniej więcej wygląda oczywiście tam menu poprzednie jakieś jest. Wybaczcie mi oczywiście też granie w oknie, ale niestety program, którego używam, nie chce tej gry nagrać ani w wersji nagrywania gry, ani w wersji nagrywania pulpitu. Jest tylko czarny ekran, więc musiałem się ograniczyć do grania w oknie. Wygląda mniej więcej tak. I teraz przyjrzyjmy się, co mamy tutaj w ogóle napisane. Przede wszystkim F1 to minimapka, gdzie widzimy garaże, stacje benzynowe, tartaki, różne zadania do wykonania i inne ciężarówki. Remove minimap cloakings by driving next to them. Ok, czyli inne pojazdy odblokowuje się po prostu podjeżdżając do nich. Ok, możemy sobie jakieś tak zwane add-ons dokładać, czyli jakieś naczepki, dostawki. Tutaj właśnie widzicie install add-ons and trailers, czyli mogę sobie na przykład pakę dorzucić. Dobra, co my tu jeszcze mamy? If out of fuel, seriously damaged, use add-ons, czyli na przykład jeśli skończy się paliwo bądź jestem poważnie uszkodzony, mogę użyć tych addonów tak zwanych do naprawy bądź ewentualnego naprawienia ciężarówki, ewentualnie do tow, to jest do wyciągnięcia ciężarówki z błota na przykład. Steruje się wsadem, ewentualnie strzałkami, spacja to jest hamulec ręczny, H to światełka przednie, jedynka kamera, znaczy zmiana kamery i po kliknięciu myszką mogę poobracać kamerą, mogę też sterować gamepadem. Mogę zablokować dyferencjał, to jest ciekawe, jeśli dyferencjał jest w pozycji on, ogólnie w mechanizmie różnicowym i blokadzie dyferencjału chodzi o to, że jeśli jest w tej pozycji on, to w tym momencie wszystkie koła kręcą się z taką samą szybkością, czyli o tyle jest to niebezpieczne dla nas, że na przykład jeśli nam samochód zawiśnie, powiedzmy na górce i jedno koło nie ma przyczepności albo ma przyczepność o wiele słabszą niż drugie, to te koła mimo wszystko będą się kręciły tak samo szybko. Zablokując dyferencjał, sprawiamy, że moment obrotowy przenoszony jest tylko na to koło, które ma kontakt z ziemią, więc tylko jakby to koło może nam pomóc wyjechać z opresji. I oczywiście samochody zjadają więcej paliwa, kiedy ten dyferencjał jest w pozycji on. Więc teraz jest lepiej. Tak, teraz mamy differential lock off, czyli będziemy właśnie mieli wszystkie kółka będą się wszystkie, a czyli koła będą się dopasować jakby do przyczepności. Co to jest E? Aha, all wheels, czyli napęd na wszystkie cztery łapy, jest domyślnie wyłączony. Jeśli jest off, to w tym momencie tylko na tylną ośkę idzie. Oczywiście mogę to zmienić, przyciskając E. Klikając na V przechodzę albo tutaj na Advanced. Mogę zobaczyć sobie większą kontrolę. Control mechanism, OK, fuel capacity, dobra, OK, na razie może niezbyt czytajmy, pojeździmy. Kliknę sobie myszką i poruszam kamerą, mniej więcej ona wygląda w ten sposób, objaśnię, może wyłączę, o właśnie, wyłączyłem w tej chwili. Pojadę sobie tym gazikiem, nazwijmy go. OK. Chciałbym tobą pojechać. Tobą? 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 O, OK. O, widzicie? I teraz tak wygląda ewentualne dołożenie, czyli taka paka nam dochodzi. Ok. I dostajemy za to 200 punktów do naprawy. No dobra, no to teraz chciałbym ruszyć. Wow, skrzynia biegów. Dobra, jest pierwszy. <laughs> Mam. Naprawdę, serio, mam. Jedziemy. No, wiś, tawio. Aha, to jest. Wow. Aha, mogę nawet uszkodzić silnik, jeśli. O kurczę, ta gra, <laughs> szczerze mówiąc, jest trudna. Mogę na początek, na pierwszy przejazd ustawić sobie manualną skrzynię biegów.
Ciekawe. Advanced Mode. Dobra, wejdźmy sobie w Advanced. Stop Engine, Repair, ale to niewiele mi zmieniło. Dobra. Kliknijmy. A, tutaj może pojedziemy? Nie pojedziemy? Wow, szczerze mówiąc, <laughs> nawet ruszyć jest trudno. A, to jest wsteczny. To jest jedynka. To są wszystkie biegi powyżej, a to jest, dobra, bieg pierwszy. Dobra, odpaliłem furę. Ogień. Ogień! God damn it. Jak tym autem się rusza? Aha. Co się stanie jak... Aha, silnik się wyłączył. Dobra, już nas wieczór zastał, a ja wciąż stoję w miejscu. Wow. Wiś, tawio! Czemu nie jedziesz? Silnik pracuje, bardzo fajnie. A to jest wsteczny. Czy ja jestem... Mogę zmienić samochód? Jest! Przełączyłem napęd. O, udało się. Przełączyłem napęd na wszystkie łapy i teraz jadę. Dobra, jeszcze zróbmy helpa i zobaczmy, muszę zablokować chyba Q. Zablokować dyferencjał. Ok. O! Teraz autko nabrało życia. Wow. O, zgasł. God damn it. Dobra. Chyba że tu włączymy ten bieg. Dobra. Poszło. Mogę teraz właśnie o to w tej grze głównie chodzi, oglądać sobie pracę, zawieszenia i ogólnie samochodu. Matko, jaka ta gra jest trudna. <laughs> Nawet nie mogę. Dobra, teraz spróbuję wycofać z tego miejsca.
Zobaczcie, mam zablokowany dyferencjał i jak trudno się wykulać z takiego miejsca. Przecież matko i córko. Ta gra jest... Dobra, może pojadę na jakąś drogę? Ja bym chciał pojechać w miejsce, w którym mogę rozwinąć jakąkolwiek prędkość. Może tam? Straszne, po prostu jeśli tak wygląda jazda terenowa autami, to jestem przerażony, szczerze mówiąc. Dobra, no, teraz trzeba wrzucić wsteczny bieg, czyli tutaj spaliłem 4 litry na zabawy. Okej, gryzę ziemię i nic praktycznie nie robię. Wrzucimy ten przedni. <laughs> Niesamowite. Zakopuję się coraz bardziej. Dobra, zróbmy bieg wsteczny i spróbujmy wyjechać. A teraz mielą koła, mielą, mielą, mielą. O, zobaczcie, to jest właśnie ta różnica między zablokowanym dyferencjałem a odblokowanym. Tamto kółko stara się mielić, to tylko powoli, a jak odblokuję dyferencjał, to tamto się mieli zupełnie, a to stoi w miejscu, bo nie może się ruszyć. I tam się, zobaczcie, nawet się dym wydobywa. Wow, ciekawie. Dobra, zablokuję dyferencjał. I też, może też wezmę napęd na wszystkie łapy. Aha, teraz już w ogóle. On ma tylko napęd na przednią oś. Okej. Powiem wam szczerze, pierwszy raz jestem świadkiem. <laughs> Dobra. Okej. Weźmiemy to jeszcze raz. Jeszcze, o właśnie, bo to jest menu główne. Jeszcze jest tryb hardkorowy, w którym nie możecie uciec do garażu, przyspieszyć czasu, ewentualnie ustawić blokadę dyferencjału, kiedy używacie automatycznej skrzyni biegów, więc okej, dobra, to ja już nauczyłem doświadczeniem, jest ładna pogoda, tak jest, robimy sobie Q i E od razu na start, wrzucamy jedynkę, teraz już nauczony, robię w tak, w tył zwrot i po... Wow, ale teraz szybko jadę. O, w mordę. Niesamowite. Wow, teraz to pojechałem jak szalony. Najwyraźniej chyba pogoda sprawiła, a czyli nie pogoda, tylko wieczór sprawił, że nawierzchnia była przeokrutnie jakoś chyba zawilgocona. Teraz to ja po prostu tutaj latam jak rącza sarenka po tych wszystkich... O, błoto, błoto, błoto. Jadę przez błoto. Szybko, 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 żeby się nie zakopać. Jadę, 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 jadę. I... A, jest, prawie. O, jest, jest, jedź, jedź. <laughs> Ale fajnie. O, teraz się przewrócę. Nie, nie, nie. Błoto mi nie straszne. Przejechałem, zobaczcie, samochód się już bardzo ładnie ubrudził.
Wow, ale to było satysfakcjonujące, szczerze wam powiem. Samochód już jest brudny jak nieboskie stworzenie. Mogę zrobić zoom? O, mogę zrobić zoom. Tylko to jest maksymalny zoom. Mogę sobie obejrzeć swoje autko, dzielnie stojące na tym przesmyku. Tam widzę chyba wodę, więc oczywiście spróbujmy. Oczywiście też zobaczmy, jak wygląda destrukcja otoczenia. Drzewko się złamało. O, między drzewami, między drzewami. A, mogę też kamerę zmienić. Zapomniałem, że mogę... Ups, damage. A, szczerze mówiąc, z kamerą to jest sprawa dość jeszcze do ogarnięcia. Dobra, przód, bok, drzewo. Znowu 29 damage'u. <laughs> Nawet mamy punkty uszkodzeń w tej grze. O, 4. O, wsteczny nawet zaczął mi działać, to jest ciekawe. O, sam się wstecznym rzuca, czyli musiałem wcześniej jakiś chyba tryb manualny uruchomić. Dobra, jestem nad wodą. Co się stanie, jak... Czy samochód się umyje, jeśli wjadę nim do wody? Naciśnijmy jedynkę i wjedźmy do wody. Czy kółka mi się umyją? Dobra, i teraz wyjazd. Op, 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 op. Jej! O, już nawet ładnie, szczerze mówiąc, samochód się obił. Dobra, wciśnijmy jeszcze raz jedyneczkę i pojedźmy sobie wzdłuż wody. Zobaczmy, jak to wygląda. Jadę, hopa! Ale się ładnie samochód odbija. Ding, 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 ding. Macie tutaj zbliżenie. O, woda. Dlaczego w ogóle wam pokazuję Spintires? Bo szczerze mówiąc, to pamiętam, ta publikacja i filmik o Spintires był na blogu Domina, który pokazywał właśnie to jako ten tytuł jako przykład tego, jak mogłyby niesamowicie pięknie wyglądać gąsienice w World of Tanks, gdyby zaimplementowano taki system jak tutaj, gdyby te gąski, kółka, które są w gąsienicach czołgowych, tak się zachowywały, czyli po prostu każdy żyło własnym życiem, poruszało się na każdym wyboju. No oczywiście byłoby to dość obciążające dla komputera, ale jednocześnie jak bardzo satysfakcjonujące, gdyby faktycznie widzieć też, jak, no zauważcie też, jak naprawdę trudno z takiego błota wyjechać. No umówmy się, ja teraz tutaj sobie pojadę w jakąś, na przykład tutaj, poszukam jakiegoś błotka, no i powiem wam, mnie ucieszył fakt, że udało mi się wyjechać z jakiegoś błotnego rejonu. No to nie znowu takie bardzo proste. Czołg to też nie jest machina niezatapialna i nieporuszalna, także jazda po właśnie czymś takim czołgiem, no na pewno byłaby przy jego jakiejś tam fajnej pracy, takiej, którą by było widać, ile ten czołg się musi namęczyć, żeby przez to przejechać, byłaby na pewno bardzo satysfakcjonująca. No dobra, teraz tak, mam tutaj rzeczkę płynącą. Szczerze mówiąc, nie mam w ogóle pojęcia, gdzie jest minimapa, więc oczywiście w tę rzekę się wepchnę.
O, crap! Dostaję punkty uszkodzeń za jazdę przez wodę, ale... Wow, nawet samochód się wyczyścił, ale elegancko teraz wygląda, zobaczcie. Wow, cały paruje. O, nie zjeżdżaj do wody, nie, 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 wyjeżdżaj z niej. Bardzo ładnie teraz wygląda, widać naprawdę to cieniowanie, które ma pokazywać, jak wygląda woda, jest naprawdę super. Ten samochód widać, że ten pojazd jest mokry. Teraz chyba wręcz wygląda, jakby się miał suszyć, tak? Dobrze widzę, że takie te... Chyba tak, on teraz... Tak, on się teraz wyraźnie suszy, stojąc sobie. To kółko też było widać, że mokre. No jestem już dość mocno poobijany, ale jednocześnie całkiem czysty. I mam jeszcze sporo paliwa. O, teraz ustawię sobie taką centralną kamerkę i pojadę może trochę... O, właśnie to jest najfajniejsze miejsce do pokazania wam fizyki tej gry, czyli sterta kamieni. Dobra, teraz tak, zobaczmy sobie kamerę numer, tak, naciskamy kamerkę, druga. Otóż to, o tak, żeby pokazywać kółka i jedziemy przez kamienie. Uwaga, pierwszy kamień pokonany i go. Aha, o, to. O, to. Tu masz taki duży kamień, najedź na niego, bardzo dobrze. Nie zjadaj kamienia, nie. O, tak, dobrze, wycofaj. Tak, powalcz z nim, powalcz z nim. O. O, szlag by to trafił, zawiesiłem się na jakimś kamieniu. God damn it. Mielę kołami w miejscu, zobaczcie. Noż by to trafił jasny szlak, no. Dobra, <laughs> myślę, że nie ma co przedłużać. Ja tej gry jeszcze w ogóle nie ogarniam, szczerze mówiąc. Jak sami widzicie, popełniam jeszcze dość proste i elementarne błędy, ale mam nadzieję, że w jakiś sposób pokazało Wam to, czym jest Spintires. Do tej gry oczywiście wrócę, bo to był taki mój pierwszy przejazd na żywo. Tutaj nie ma oczywiście powtórek, więc pewnie nagram jeszcze kolejny materiał, na przykład może gdzieś dojadę w jakąś fajną miejscówkę i tam pokażę Wam coś więcej. No cóż, to jeśli chodzi o pierwszy taki zupełnie dziewiczy kontakt ze Spintires, to na dzisiaj kończymy go tym, że kamień, który chciałem Wam pokazać, jak ładnie przez niego przejeżdżam, okazał się być silniejszy ode mnie i po prostu na nim zawisłem i nie mogę się ruszyć ani w przód, ani w tył. Po prostu jestem jak teraz. No nie wiem, wiszę sobie bez możliwości ratunku. Nie wiem, którym się używa jakichkolwiek haków, wyciągarek, pomocy. Ok, to jest skrzynia biegów. Jeszcze może zobaczmy tutaj na sekundkę help. Press right mouse button to force acceleration while dragging gearbox stick up or pressing R.
Aha, można to zrobić, nie trzeba klikać, można po prostu... Dobra, można to robić też inaczej. I no tak, przez to, że nie mam żadnych addonów, to nie mogę użyć między innymi addona, nazwijmy go wyciągarki, on nie ma nic z przodu, więc pozostaje mi tylko wrócić do garażu. To tyle w tym odcinku Spintires, czekajcie na kolejne. Dzięki, do następnego. Cześć!